Witamy w 50. jubileuszowym odcinku ZSE News.
W dniu 11 listopada pan Patryk Rudel wraz z uczniami naszej szkoły uczestniczyli w paradzie z okazji Dnia Niepodległości. 14 listopada w naszej szkole odbyła się akcja Nie bądź żyła.
Serdecznie dziękujemy wszystkim uczniom, którzy wzięli udział w akcji. Dzięki Wam ratowane jest ludzkie życie.
W poniedziałek nasi koledzy mieli okazję wykazać się wiedzą w konkursie języka polskiego. Pierwsze miejsce zajęli Szymon Schubert i Wiktoria Gniewkowska z klasy pierwszej F. Serdecznie gratulujemy.
16 listopada to Dzień Tolerancji. Pamiętajcie, żeby szanować decyzje innych.
Dzisiaj 20 listopada. Rozpoczynają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Katarze. Jak wiadomo, do budowy boisk na mistrzostwa zatrudniono wielu tanich robotników z innych krajów. Wielu z nich zmarło na budowie z uwagi na niskie standardy BHP. Z racji tego producent koszulek reprezentacji Danii zaprotestował przeciwko gospodarzowi tegorocznych mistrzostw. Cytat. Nie chcemy być widoczni podczas turnieju, który kosztował życie tysiąca ludzi. Oczywiście trzymamy kciuki za naszą reprezentację.
Drodzy maturzyści, przypominamy Wam o próbnych maturach. Odbędą się one od 22 do 24 listopada. Dajcie z siebie wszystko!
Masz drużynę?
A może taką tworzysz? Zgłoś się już teraz! Zapisy do Szkolnej Ligi Legend trwają do 27 listopada. Od 21 do 23 listopada odbędą się Mistrzostwa Kręgli w Galerii Metropolia.
Zapisy u nauczycieli WF-u.
Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. A maturzystom życzymy samych sukcesów.